A my może powiemy Wam troszkę o tym, czym są nasze gry. I to wideo przedstawia Wam naszą, naszą grę Operation Mindfall. Jest to gra, którą można grać na zewnątrz, tak jak widzicie z naszych realizacji, oraz wewnątrz.
O, jestem, byłem ja.
Prowadziliśmy ją dla grup każdego roz, rozmiaru, chyba największą integrację dla ponad dwustu osób. Fajne jest to, że trasy możemy prowadzić dowolnie. Ta gra polega na tym, że chodzimy po miejscach od punktu do punktu i tam wykonujemy zadania, także możemy trasy przeprowadzić przez najróżniejsze miejsca. Grę można dostosować, umieszczając tam treści odpowiednie dla klienta, czy zadania też z tym klientem związane. Dużo wyzwań jest takich typowo escape roomowych, typu kłódki, kluczyki, rozwiązywanie zadań logicznych. Wszystko wymaga to współpracy od grupy cztero-pięcioosobowej, która, która wspólnie rywalizuje z innymi grupami, tyloma ile, ile jest z uwagi na liczbę uczestników. Co jest bardzo cool w tej grze, to to, że opiera się też na technologii rzeczywistości rozszerzonej, dzięki której będziemy mogli osiągnąć nowy sposób patrzenia na świat.
Każda drużyna dostaje zestaw.
Zostaje przez nas zdezynfekowana od stóp do głów.
Tak. Otóż to.
Dla osób, które poważnie chcą zapobiec wszelkim rodzajom niebezpieczeństw związanych z obecną sytuacją, zapewniamy, wydaje się, całkiem ciekawe rozwiązanie, bo gra się, tak jak mówiłem, w grupach cztero do pięciu max osobowych, bo nośnikiem gry jest tablet, więc więcej osób przy tablecie to tłok, więc nawet jeżeli gramy w dwieście osób, jak na evencie firmowym, to spędzamy czas tak naprawdę oddzielnie, to jest po pierwsze.
Tak. Tak.
Dwa, zestawy są zdezynfekowane. Trzy, trasy, które ustalamy, są przygotowane w ten sposób, że każda trasa wiedzie oddzielnie. Wyglądałoby to tak, że startujemy z jednego, z, z, z jednego punktu albo z wielu punktów, rozdajemy Wam zestawy, każdy idzie swoją trasę, spotyk- nie spotykacie się w ramach zespołów, w których toczycie rozgrywkę, czyli jest to na obecne warunki bardzo bezpieczny sposób spędzania czasu, nawet w dużych grupach.
Ja, jeżeli jeszcze mógłbym coś dodać, to to, że my cały czas oczywiście trochę w domyśle opowiadamy o Mindfallu, ale wszystko, co mówimy, tyczy się obu gier, które tak naprawdę różnią się tematem, tematem i fabułą. I to jest, to jest główna między nimi różnica. I leci.
W latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku armia amerykańska uruchomiła program badawczy o nazwie M K Ultra, mający na celu przejęcie kontroli nad ludzkim umysłem. Program był kontynuowany w ukryciu przez firmę o nazwie Spider Technologies. Wirus wprowadzono do globalnego systemu wód gruntowych i jego nosicielami jest już dwadzieścia procent społeczeństwa. Ataki, nastroje polityczne, zachowania konsumenckie. Na ludzi będzie można wpływać przy prawie każdej decyzji.
Aby zatrzymać organizację, rozpoczęliśmy operację Mindfall i wybraliśmy was na naszych agentów. Znajdźcie antywirus i wprowadźcie go do systemu wód gruntowych, aby odwrócić proces. Ten zestaw operacyjny zawiera wiele gadżetów, które mogą wam pomóc. Dodatkowo otrzymacie wsparcie doświadczonego przełożonego, który będzie wam pomagał podczas misji. Uważajcie na siebie i nie ufajcie nikomu. Powodzenia. Bez odbioru.
Słuchajcie, jak widzicie, w grze musicie rozwiązać wiele zagadek, żeby uratować świat. Misja nie jest misją łatwą, bo ratować świat mogą tylko nieliczni.
Otóż to.
Najpierw wam pokażę, jak wyglądają gadżety. Nie przeszkadzaj mi. Wyglądają w ten sposób. I słuchajcie, częścią z nich są te oto białe proszki. Wyglądają w ten sposób, bo to jest antidotum na, słuchajcie, wirusa, bo tego dotyczy ta gra, jak sami słyszeliście, które trzeba samemu spreparować według instrukcji, które znajdziecie w grze. Gadżetów jest bardzo dużo, jest latarka U V, jest, są dokumenty obcych osób, są czytniki mikrofilmów, są chemikalia właśnie, ale co jest najciekawsze, to właśnie ten A R, pokażę go na Wojtku. O tak, tak wygląda znacznik.
O, ja będę trzymał znacznik.
O, ty możesz sobie trzymać znacznik, a ja najeżdżam na, na Wojtka. To widzimy, że Wojtek trzyma na sobie yy, bombę. Widok z gry wygląda mniej więcej. Chodzimy sobie po mieście, jest mapka, chodzimy od punktu do punktu, tam rozwiązujemy zadania. Zadania są, jak widzicie, w rzeczywistości rozszerzonej oraz bardzo takie fizyczne, escape roomowe. Są też zadania, które dotyczą otoczenia. Fajne jest też to, że możemy zawierać w zagadkach raz, że tak jak mówiliśmy, informacje o firmie klienta powiedzmy, ale też informacje otoczenia. Możemy spisać rzeczy, taskiem dla, zadaniem dla gracza może być spisanie na przykład jakiego, jakiejś inskrypcji z budynku, czy, czy rozejrzenie się w koło, także to nie jest gra, gdzie chodzimy z nosem w tablecie, tylko jest to gra, która naprawdę dzieje się w przestrzeni miejskiej.
Kolejnym tytułem, który będziemy omawiać, jest Magic Portal. Jest to gra fantasy skierowana raczej do rodzin, choć i na integracjach daje sobie radę całkiem nieźle. Łukaszu, czy mógłbym Cię poprosić o puszczenie intra do gry, tak żebyśmy zapoznali się z częścią fabularną?
Jest wiele starych opowieści o goblinach, trollach i innych mitycznych stworach. Dawno, dawno temu ich świat był połączony z naszym za pomocą magicznego portalu. Jednak gdy złe potwory wprowadziły w naszym świecie chaos, portale zostały na zawsze zamknięte przez potężnych czarowników. Od tego czasu każdy portal jest strzeżony przez sprytnego Goblina dozorcę. Silne zaklęcie spowodowało, że lokalny goblin usnął głębokim snem, a pobliski portal został otwarty. Jesteście naszą ostatnią nadzieją. Jeśli wam się nie uda znaleźć i zamknąć portalu na czas, jesteśmy przegrani. Według pradawnej legendy portal można zamknąć mocą trzech magicznych kryształów. Są one ukryte w tajnych lokalizacjach i aby do nich dotrzeć, trzeba rozwiązać trudne zagadki. Wasza misja? Znaleźć wszystkie kryształy i zamknąć portal, by ocalić świat. To magiczne urządzenie umożliwi wam ujrzenie śpiącego goblina. Znajdźcie go, a on pokaże wam drogę do pierwszego kryształu.
Ekstra. Mam tutaj przy sobie komplet, tak zwany Action Pack do Magic Portala. W środku oczywiście standardowo znajduje się tablet, znajduje się też sporo fajnych przedmiotów. Tu mamy zagadki z symbolami, tajemnicze koło do rozwiązywania kodów. Wśród tych wszystkich ponderabiliów znajduje się coś, co jest moim po prostu ulubionym gadżetem i to jest Cryptex.
Namacalne.
Jeżeli ktoś oglądał kod Leonarda da Vinci, ten, ten wie, co to jest. To jest taki safe, trzeba wpisać hasło. Jest bezpieczny, w środku też dezynfekujemy i na zewnątrz wszystko jest spryskane. Mamy też oczywiście...
Tą rzeczywistość, co nie możemy powiedzieć, bo Wojtek będzie musiał wstawać.
A... Tak, bo będę musiał wyjść za kamery. Zademonstruję Wam, jak ta rzeczywistość rozszy... Przepraszam, nie mogę powiedzieć tego. Znowu, jak widać, w rogu mamy mm, marker. Za chwilę na niego najadę i co się stało? <gasps> Ależ kto to jest? Słuchajcie.
On śpi na myszce.
Śpi na myszce. Odsuniemy, by było naturalnie. Najlepiej oczywiście ten marker wygląda na trawie, bo wtedy on się tak fajnie maskuje. I teraz słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Ten ziomeczek śpi. Ja teraz kliknąłem w ekran, by go obudzić i on wstaje. Teraz tego nie słyszymy i zaczyna mówić. Zobaczcie, wodzi.
On mówi głosem Wojtka.
Widzicie mnie? Tak, on mówi moim głosem. My tę grę spolonizowaliśmy, zlokalizowaliśmy ją na, na język polski, to się nazywa.
A w ogóle mi się wydaje, że trochę kredytów się należy, bo patrzcie, to w ogóle nie są nasze gry. To jest świetna gra produkcji niemieckiej, jedyna gra tak naprawdę, której nie zrobiliśmy sami i którą sprzedajemy, dlatego że jest bardzo wysokiej jakości i tym bardziej propsy dla, dla naszych partnerów z Niemiec, z którymi współpracujemy i przy tej grze, i przy Operation Mindful, bo tam też dodaliśmy swoje, no nawet więcej niż trzy grosze.
Tak. Tak, też może chyba w tym miejscu warto powiedzieć, dlaczego my się zdecydowaliśmy w ogóle, żeby zacząć pracę z tymi tytułami. Była to pierwsza gra, którą widzieliśmy, która łączyła ze sobą taką prawdziwą imersyjność dzięki tym wszystkim gadżetom, dzięki właśnie technologii rzeczywistości, której słowa nie wypowiadamy, której imienia nie wypowiadamy. Była to pierwsza gra, która jeszcze dawała szansę zagrać tak dużej grupie ludzi, bo, bo eventy, które robiliśmy z tymi grami, to były paroosobowe, ale zdarzały nam się i po sto sześćdziesiąt osób, po kilkaset. Super skalowalne, to jest za każdym razem każdy dostaje taką samą frajdę. No, bardzo tę grę lubimy.
Polecamy.
To jest ten moment, żeby powiedzieć Wam, że dla klientów indywidualnych, którzy chcieliby sobie stestować taką grę, promocja!
Jest! Do końca lipca Operation Mindfall oraz Magic Port dla klientów indywidualnych
Za jedyne dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych!
to dwadzieścia pięć procent rabatu.
Oczywiście to jest oferta dla klientów indywidualnych, gdzie nie organizujemy całego eventu i po prostu dajemy Wam walizkę, przychodzicie do nas, dezynfekujemy Was od stóp do głów i wysyłamy na miasto.
Okazja, żeby zwiedzić tę dzielnicę, którą ostatnio i my eksplorujemy. Jest to naprawdę bardzo fajnie, jest dużo zieleni, wody, są fajne knajpy, dzieje się coraz więcej, także kolejny powód, żeby zagrać w Mindfalla bądź w Magic Portal.
Trasek mamy sporo i, i zapraszamy.